Dzień dobry. Witam wszystkich. Rękawiczki tylko założę, bo będziemy gadać, bo mi paluchy zmarzną. Witam w ten mroźny dzień. Mamy dzisiaj poniedziałek. Dzisiejszej nocy w Marianowie było minus dwadzieścia jeden. Tutaj, na tej działce. Jesteśmy w działce Rubinstara dwudziestoletniego. E, pewnie zastanawiacie się, dlaczego nic nie, nie pokazuję ścięcia, bo nie mam co pokazywać. Zobaczcie, jak drzewa wyglądają. Tu nie ma co ciąć. Pojedyncze gałązki. Moje cięcie będzie się wyglądało w tym roku tak. Hm. cztery, pięć gałązek z drzew. Idziemy dalej. Cięcie na sęki. Zobaczcie. Ładnie wszystko zapąkowane pąkami. Będę wyrzucał tylko pionowe i to, co mi wchodzi w rząd. I całe cięcie. W tamtym roku nie było tu stosowanego regalisu, jak wiecie, było tylko cięcie korzeni. Dwa lata tnę korzenie. Raz z jednej, raz z drugiej i oto jest efekt. Zero cięcia zimowego. Widzicie, tu, znaczy no, nic nie ciąłem, no co będę was oszukiwał. Tak wyglądają drzewa, które w tamtym roku mi dały pięćdziesiąt ton z hektara. Zatrzymało się wszystko we wzroście. Yy, oczywiście nawożenie azotowe było. Saletrzak wczesną wiosną, potem yy, była saletra. No i nawożenie dolistne. Pełny program. I tutaj nie widać żadnego wzrostu. Ładnie wszystko jest zapąkowane. Podejdźmy bliżej. Masa pąka. Zapowiada się następny obfity rok. Cięcie korzeni zrobiło tutaj zarąbistą robotę. Stanęło wszystko. Nawodnienie chodziło przecież. No i tutaj nie ma, nie ma szału. Nie ma co praktycznie e, ciąć na tych drzewach. Rozłożenie gałęzi, bym powiedział, że dobre. Gałęzie mocno zapąkowane. Można jedynie go tu podciąć. To, co mi zwisa. To od dołu, co podchodzi, też można obciąć. I zero cięcia.
Zostawione czopy i ładnie młode wszystko. Czop, młody, czop, młody, młody, młody. Mamy tutaj bawełnicę. Uważam, że ten mróz e, przetrzebi ją i to mocno. Bo bawełnica ona cały czas żyje. Ona się gdzieś tam nie chowa po kątach, tylko to jest wszystko na wierzchu. I to ten mróz dwadzieścia jeden stopni już nam pomógł. Bynajmniej u mnie. Zobaczymy, czy się obsypie. Mamy następne. Tu, gdzie jest troszeczkę gęściej, możemy coś przeciąć, ale bez żadnych wygłupów. To, co nam tu wchodzi w środek, możemy tu powycinać. Także to będzie drobna korekta i to wszystko. I tak powinno wyglądać cięcie w sadzie, a nie wpadanie z sekatorem i czarno pod drzewami. Uruchamiamy wzrost, a tu nie ma cięcia, jest owocowanie. Lekka korekta. Następne mocno zainfekowane przez bawełnicę, jak widać. I mam nadzieję, że, że to się zmieni. Ja bym wyciął tylko to. Tą młodą, która idzie tu, zostawiamy. Nie ma dużo gałęzi, prawda? No i, i tak to wygląda. No może przejdziemy. W Idarecie będzie troszeczkę więcej tego cięcia. Przyjdziemy w Idareta. Ale tu jest makaron. Tu jest troszeczkę drobnicy, którego trzeba wyciąć. Bardzo mocne zapąkowanie. Też widzimy. Wszystko jest zapąkowane. Będziemy go podcinać, żeby to nam nie leżało. Tu jest za gęsto. Tu podciąć i tu leciutko podciąć. I też nie ma tu cięcia. Też było, cię, też było e, cięcie korzeni zrobione. Cały sad był cięty dwustronnie. Jeden rok z jednej strony, drugi z drugiej. Tu jest troszeczkę więcej drobnicy. To jest wszystko na dziewiątce. Także w tym roku, w tym roku nie ma za dużo cięcia. Także ja się nie spieszę. Już mam tam działkę uporządkowaną, tylko jeszcze zagłęboszować. No i potem, i potem będziemy uprawiać. W międzyczasie będę sobie ciął. Chyba od jutra zacznę, bo już zapowiadają, że nie będzie takiego dużego mrozu.
Miałem te drzewa wycinać, ale jeszcze poczekam. Wolę wyciąć starą, usunąć, wyrwać starą galę mast i dareta. No tak to wygląda, no. Tak jak tu przy tym drzewie. Co my tu zrobimy? Wytniemy tylko to. To, to zostawimy. I tego pionowego też porozcinać. Tego można przyciąć. I tego. Tu i tu. Ten się pionowo. Całe cięcie. Minuta. Minuta, dwie i obcięte. No mówię, góra troszeczkę silniejsza jest. Troszeczkę górę mocniej zwalić. Ale to jest kosmetyka. Drobna kosmetyka w tym sadzie będzie. Dobrze, zapraszam do drugiej części komunikatu. No nie chcę Was zanudzać. Przejdziemy w młodego Prince'a.